Drodzy Państwo, chciałbym zauważyć, że Łukasz Chybiński jak zwykle ma tendencję do, przesadza- do przesadzania. Mówi, że jest zimno, wiecznie pada. Tymczasem ja, aby obalić jego tezę, usiadłem tutaj koło wolontariuszy. Zmarzliście dzisiaj?
Tak.
O, no to teraz zostałem położony, ale myślę, że też koleżanka sporo przesadza. Przecież to nie jest zima stulecia, to po pierwsze, a po drugie wielki finał Orkiestry Świątecznej Pomocy to przecież najgorętszy dzień w roku i dziś Polska jest najgorętszym państwem na całym globie. Ze mną wolontariusze, jak już wcześniej wspominałem, o której zaczęliście dziś zbierać pieniądze?
No cóż, o ósmej.
O ósmej. My o ósmej trzydzieści.
Czyli dosyć wcześnie. Trudno było się zmobilizować w tą szarą niedzielę, żeby wyjść na ulicę z takimi oto puszkami i gdzieś tam zaczepiać ludzi, prosić o każdy grosik?
Nie kompletnie. Ja tam z chęcią wstałam rano, zadowolona, że będę mogła pomóc.
Pozwolę sobie sprawdzić. Widzę, że puszki już dosyć ciężkie. Słyszymy, że jest tam sporo pieniędzy. E, ciężko wymusić na Zielonogórzanach, trzeba prosić, żeby coś tam do puszek wrzucali. Czy oni sami zaczepiają i gdzieś tam swój grosik próbują wcisnąć?
Raczej zaczepiają, ale niektórzy też tak niechętnie trochę, ale to tylko pojedyncze osoby.
Przede wszystkim dzieci. Dzieci podchodzą i pieniążki wrzucają, żeby z serduszka dostać.
Są chętne.
Mam nadzieję, że nie było sytuacji, gdzie byłyście gdzieś tam przeganiane i ktoś tam was e, pogonił po prostu nie wrzucając ani grosza, częstując tylko gorzkim słowem.
Nie, znaczy koleżanka miała, byliśmy pod kościołem Świętej Jadwigi i taka pani starsza podeszła i powiedziała, że jeśli nie mamy zgody y, proboszcza, to mamy iść stąd i
Nie, nie. A tak naprawdę ludzie właśnie z kościołów wychodząc właśnie po mszy potrafią dać naprawdę dużo pieniędzy, więc nie wiem, w czym problem.
chętnie, no bo wtedy to jest naj, najwięcej wtedy ludzi, nam jest łatwo po prostu.
Oby takich sytuacji było jak najmniej. Miejmy nadzieję, że więcej one nie będą się powtarzały. Przecież to są wolontariusze, którzy zbierają pieniądze na szczytny cel. Dziś cała Polska i Polacy na całym świecie łączą się z tym, łączą się w tym geście wrzucania kilku groszy do tych oto kolorowych puszek po to, aby w przyszłości zakupić sprzęt ratujący czyjeś życie. Więcej na ten temat powie wam Michał Radoszko, któremu już za chwilę przekazuję głos.
I przechwytuję mikrofon od Łukasza. Oczywiście Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to wiele inicjatyw, wiele imprez towarzyszących. Jedną z takich imprez była pierwsza edycja w Zielonej Górze tegorocznego biegu Policz się z cukrzycą i z nami, można powiedzieć, inicjatorzy właśnie tej imprezy, pani Anna Kłak oraz pan Tomasz Piasecki, rodzice Julki trzyipółletniej, którzy postanowili właśnie dzisiaj włączyć się. Szósty bieg w Polsce, w Zielonej Górze pierwszy. Dlaczego taki pomysł?
E, Dlatego, że biegamy już od jakiegoś czasu, e, tak, a poza tym mamy chorą córkę na cukrzycę i chcieliśmy po prostu wesprzeć e, akcję Owsiaka. I cieszymy się bardzo, że w Zielonej Górze mamy okazję na pierwszy taki bieg i czekamy na przyszły rok na drugą edycję.
Myślę, że dobrze Państwo wiedzą, że Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy bardzo wspiera osoby chore na cukrzycę. Było tutaj kilka finałów, które między innymi pieniążki z tych finałów były przeznaczone na pompy insulinowe. Ale ja chciałem zapytać, ciężko było zorganizować taki bieg?
Yy, Z tego co wiem, to Ania się zajęła wszystkim. Na początku było bardzo małe zainteresowanie, ale Ania, korzystając trochę ze znajomości i z tego, że od jakiegoś czasu biegamy, yy, skontaktowała się ze znajomymi, wszyscy się skrzyknęliśmy i około pięćdziesięciu osób się zebrało. I może gdyby pogoda była lepsza, to by było jeszcze więcej, ale jak na pierwszy bieg, to myślę, że to całkiem pokaźna ilość ludzi, nie?
No właśnie, Pani Aniu, ja chciałem zapytać, kto biegł z Wami dzisiaj?
E, biegli e, hmm, sąsiedzi, rodzina, bo też przyjechała właśnie rodzina. E, dużo właśnie znajomych e, uczestników marato- maratończyków, półmaratończyków. E, hmm, kto tam jeszcze z nami był? Miał być, ale nie doszedł właśnie prezes Fundacji Dalej Razem. Nie wiem, może myślę, że pogoda go odstraszyła. No i generalnie no, dużo znajomych.
No jeszcze zapytam o trasę. Ciężka trasa?
Bardzo łatwa i powiem tak, Julka niecałe cztery lata i bez problemu te niecałe dwa kilometry małym truchcikiem przebiegła.
Niesamowite. Julka, biegłaś dzisiaj z mamusiem, z mamusią i tatusiem? Tak? A powiedz, fajnie się biegło?
Ciężko było? Ale dałaś radę.
No jak widzą Państwo, odwagi Julce nie brakuje. Był też Mateusz, bo mamy synka. Mateusz, powiedz, ty też dzisiaj biegłeś czy nie?
Biegłem.
Biegłeś. Jak się biegło?
Dobrze.
Dobrze się biegło. No proszę Państwa, właśnie dlatego warto wspierać takie inicjatywy. Julka nie może się doczekać na ciastko. Za chwilę na pewno takie ciastko tutaj w Jazgocie dostanie. Co mogę powiedzieć, Pani Aniu? Chyba każda inicjatywa, która wspiera Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to duży plus, pomoc w organizacji i przede wszystkim takie dołączenie się do tej dobrej woli milionów, milionów Polaków.
No na pewno, tym bardziej, że mówię, cukrzyków przybywa, e, mamy bardzo dużo tutaj w Zielonej Górze chorych dzieci, takich małych i takie akcje to naprawdę cieszą. Tylko było, było tak, późno troszeczkę się dowiedzieliśmy, myślę, że na przyszły rok już się przygotujemy do tego więcej i więcej dzieci przyjdzie na ten bieg, bo Julka była dzisiaj tylko sama.
Ale dużo ten pan z Warszawy pomógł, tak?
Pan Darek Pawelec, właśnie dyrektor e, biegu warszawskiej edycji i, i on tutaj nas wspierał, także serdeczne pozdrowienia dla pana Darka.
Pozdrawiamy pana Darka, a państwa oczywiście zapraszamy już za rok, bo myślę, że to nie pierwszy raz i y, można powiedzieć, cytować tutaj klasyka, że urodziła się nowa świecka tradycja.
No, na pewno.
Dziękuję serdecznie, zapraszam na kolejny materiał przygotowany przez naszego redakcyjnego kolegę Łukasza Chybińskiego.
Pan prowadzi rozgrzewkę, żeby kontuzji nie było.
Ustawiamy się w szeregu!
No trochę biegam i postaram się biec z wszystkimi razem, żeby było wesoło wspólnie z akcją. Fajny bieg zorganizowany, już na szczytny cel. I o to chodzi.
Jak nastroje przed biegiem?
Rewelacyjne, bardzo dobrze. Rozgrzewka była, damy czadu, damy czadu.
A biega pan coś, czy dzisiaj pierwszy?
Tak, biegam, biegam. Jestem maratończykiem Bractwa Biegaczy Zielona Góra.
No to będzie pierwsze miejsce.
Chwytamy tu za nogę i naciągamy. Mocno naciągajcie, mocno. Ile się da.
Szósty bieg, Policz się z cukrzycą, ze mną Kaja z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy z Zielonogórskiego Sztabu. Za twoimi plecami trwa rozgrzewka, wszyscy intensywnie się rozgrzewają. Powiedz, jaka jest trasa tego biegu?
Trasa jest bardzo krótka, ale symboliczna, ma dwa kilometry, przebiega ona przez Park Tysiąclecia, czyli dookoła tak naprawdę. Bieg ma na celu po prostu połączenie się z ludźmi, którzy chorują na cukrzycę, pokazanie ludziom, jaki tak naprawdę może być to problem. Tak jak mówiłam, jest to happening, więc trasa nie jest długa, nie są to zawody.
No właśnie, to raczej chyba nie można brać tego w kategoriach rywalizacji, to raczej taki dłuższy troszeczkę niedzielny spacerek przez park, ale akcja bardzo ważna i informacyjna przede wszystkim.
Tak, jest to akcja przede wszystkim informacyjna. Nie każdy sobie zdaje sprawę, jak wielkim problemem jest choroba e, taką jak jest cukrzyca dla kobiet w ciąży. Wbrew pozorom jest to ogromny problem, dlatego warto na to zwracać uwagę, dlatego dwudziesty finał jest właśnie poświęcony kobietom w ciąży chorującym na cukrzycę i chcemy za te pieniądze kupić e, pompy insulinowe właśnie dla nich.
No właśnie, proszę Państwa, dwudziesty finał, gramy z pompą, zdrowa matka, zdrowy wcześniak, zdrowe dziecko. Za moment zobaczymy, jak przebiega ten szósty bieg Policz się z cukrzycą.
Startujemy, tak? Trzy, cztery, start!
Myślę o nas, dusza ma bredzi. Czego nie można się od niej dowiedzieć. Dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Już nie te lata, nie ta kondycja.
Tu mam o nas, a głowa ma bredzi.
Jak od razu tak szybko przebiegł pan dopiero linię mety? Jak wrażenia, jak samopoczucie, jak kondycja, jest zadyszka?
Nie, w ogóle zadyszki nie ma, ale samo poczucie wspaniałe. Polecam wszystkim ubrać się w trampki i wyjść na dwór i pobiegać bez względu na pogodę. A dzisiaj tym bardziej taki szczytny cel, także bardzo fajna impreza.
No właśnie, nikt po medal raczej nie leciał, to raczej taki niedzielny spacerek.
No dokładnie, przede wszystkim bieganie to przyjemność, tak? I to jest jakby podstawa. Biegamy dla siebie, dla swojego zdrowia, po to, żeby nie stać niepotrzebnie w kolejkach u lekarzy, a tudzież w aptekach, także naprawdę to jest bardzo Prosta i naturalna forma ruchu.
Jak wrażenia po biegu?
Bardzo fajne, dziękujemy. Pogoda może troszkę nie dopisała, ale ogólnie fajnie, ciepło. <laughs> Bardzo, tym bardziej, że nasza Julcia ma cukrzycę i biegliśmy dla niej.
Idea szczytna, prawda? No właśnie, jak pani ocenia to, że rzeczywiście no, dość spore zainteresowanie? Z tego, co słyszałem na początku miało być trzydziestu uczestników, jest ich dużo więcej.
Było małe zainteresowanie, dowiedzieliśmy się o biegu i praktycznie tutaj wszystkich sąsiadów i znajomych obdzwoniliśmy, żeby dla tej naszej Julci pobiec.
Wspaniałe, cudowne dwa kilometry, bo cudowna idea. Tak naprawdę spotkaliśmy się tutaj po to, żeby pobiec rekreacyjnie, tak, zamanifestować, że, że znamy ten problem, że wiemy, że trzeba walczyć z cukrzycą i włączyć się w tą ideę, bo ona jest słuszna i to jest fajnie, bo to jest piękny bieg w Zielonej Górze.
No i proszę Państwa, z nami kolejni goście, a teraz porozmawiamy o licytacjach i o gadżetach, które są w tym roku wystawione na